Witam. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dość zapomnianej w Tamriel rasie centaurów. Zapraszam. Centaury to zwierzoludzie, jednak znacznie się różniące od Khajiitów czy Argonian pod względem ogólnej budowy ciała. Jak na typowe centaury przystało, posiadają humanoidalną górną połowę ciała oraz końską połowę dolną. Właśnie przez tą ich nietypową budowę wielu uczonych spiera się, czy centaury faktycznie są naturalną rasą zwierzoludzi z Tamriel, czy może jednak w ich genezie maczały palce Daedry i daedryczna magia. Na to pytanie do dziś niestety nie ma jasnej odpowiedzi. Jako ciekawostkę przytoczę tu, że centaury zwracają się do ludzi, nazywając ich śmiertelnikami, co może sugerować, iż centaury są długowieczne, bądź nawet nieśmiertelne, co potwierdzałoby tezę o ich daedrycznych korzeniach. Centaury żyją głównie w gęstych lasach Valenwood, aczkolwiek część z nich żyje także w regionie High Rock. Choć nie są tak inteligentne jak inne rasy na Tamriel, potrafią jednak wytwarzać własną broń i ubrania, a porozumiewają się w swoim unikalnym centauriańskim języku. Wiadomo, iż niektórzy kapłani służący w świątyniach Zenitara, boga handlu i rzemiosła, znają mowę centaurów, choć nie wiadomo do końca, w jakich okolicznościach nabyli tejże wiedzy. Jeśli chodzi o religię konioludzi, wierzą oni w starszą ścieżkę, czyli w mistycyzm i koegzystencję ze światem duchowym, co pokazuje, iż wbrew pozorom jest to bardzo uduchowiona rasa. Centaury są także niezwykle silnymi i nieugiętymi wojownikami, zaś dzięki końskiej połowie ciała potrafią się niezwykle szybko przemieszczać. Prowadzą one koczowniczy tryb życia, pozostając w nieustannej wędrówce w poszukiwaniu zasobów. Po raz pierwszy centaury pojawiły się w grze The Elder Scrolls Daggerfall, po czym po długiej przerwie znów dały o sobie znać w The Elder Scrolls Legends, gdzie pojawiła się karta właśnie z wizerunkiem centaura. Pewnie możecie się zastanawiać, dlaczego ta rasa konioludzi pojawia się w grach tak rzadko. No cóż, po pierwsze, centaury same w sobie są rzadkie. Ich populacja jest bardzo niewielka, co więcej, zazwyczaj ukrywają się w głębokich dżunglach, unikając kontaktów z innymi rasami, co wpłynęło na skąpość informacji o tejże rasie.
Czy Centaury pojawią się jeszcze kiedyś w kolejnych grach serii The Elder Scrolls? Czy pozostaną jedną z tych tajemniczych, zapomnianych ras, o których wiedzą tylko nieliczni? Cóż, czas pokaże. A ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj, polecam również inne moje filmy. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz lajka. Do zobaczenia, bywajcie.